Thank you for coming home. Sorry that the chairs are all warm. I left them here, I could have sworn. These are my salad days, slowly being eaten away. Just another play for today. Oh, but I'm proud of you, but I'm proud of you. Nothing left to make me feel small.
Chyba gdzieś tutaj, Black Candea, urzęduje. O, idzie.
Kogo widzą moje oczy? Dawno byłaś. Witaj ono.
Jak się miewasz? Mam sprawę do ciebie.
Masz już załatwioną.
Przewóz paczek dla znajomego.
Nie ma sprawy. Tu masz adres. Niech się zgłosi.
Dzięki. Miły jesteś. Trzymaj się.
Cześć.
Witam.
Witaj ono.
Masz załatwiony transport paczek. Zgłoś się pod adres, który ci wysyłam.
O. Dziękuję. Mam go.
Dobra, muszę kończyć. Jakby coś to dzwoń.
Chciałbym ci jakoś podziękować. Może jakaś lampka wina na dniach.
Och. Nie ma sprawy. Zadzwoń pojutrze. Do widzenia.
W porządku. Do widzenia. Trzeba poszukać jakiejś miłej knajpki.
Joyeman znalazł Maciuka, teraz on szuka. Gra, zabawa, ciciu babka. Znamy ją wszyscy. Ale czy na pewno? Na pewno nie na wyspie Oahu. Zasady są proste. Jeden szuka, reszta się chowa. Z tym, że na wyspie są dodatkowe. Jedziemy w kabinie, mamy wyłączone nazwy graczy. Musimy stuknąć znalezionego gracza w auto. On zaczyna szukać od nowa. Wreszcie Czarek zdecydował się opuścić dobrą kryjówkę. Maciuś znalazł Maweksa, on szuka.
Ale sprint. Pozostali też dobrze się ukryli, ale także korzystali z przemieszczania się po obrębie placu wytyczonego przez drzewa. Mawex znalazł Maciuka, teraz on szuka. Witam pani prezes. Witam, witam. Gracze dobrze się bawią koło klubu. Może jakąś imprezę Area by zasponsorowała na zakończenie zabawy. Co pani o tym myśli? Możliwości podobno są. Myślałam o czymś takim. Jest okazja i możliwości techniczne. Mamy jeszcze parę godzin na dopięcie wszystkiego. Mogłabym się zająć sprowadzeniem artystów. Może jakiś pokaz starych samochodów. Przy okazji przybędzie jeszcze jeden sponsor. Dobrze. Zaraz wydam dyspozycję co do rozstawienia sceny i dostawy jedzenia. Nowy sponsor. Czyżby Joyeman? Wspaniale. Tak. Podwiezie parę autek. Kiedyś mi wspominał o takiej imprezie. Zaraz go złapię, jest tu. Czy Sky jeszcze nie wrócił? Przydałby się. Niestety, będzie dopiero jutro. Zabieram się do roboty, czas leci. Mawex niepotrzebnie wyjechał na pusty plac. Maciuś znalazł Mawexa, on szuka. Niełatwo jest kogokolwiek znaleźć w tej zieleninie, a tym bardziej, gdy auto ma podobny lub ciemny kolor. Nieraz szukający przejeżdżali koło graczy, ale trudno jest ich wypatrzeć z kabiny auta i bez nazwy gracza. Zabawa by się przeciągnęła do późnej nocy, gdyby nie propozycja szefowej klubu Area pięćdziesiąt jeden. Na zakończenie gry zostanie zaprezentowana część artystyczna oraz ognisko z pieczonym rekinem. Propozycja została przyjęta z entuzjazmem. A teraz popatrzmy, jak to wygląda oczami gracza. Czas na część rozrywkową, prezentacje i koncerty oraz ognisko. Miłej zabawy.
W czasie ogniska zapanowała wspaniała atmosfera. Późno w nocy, gracze i kibice udali się na zasłużony wypoczynek.